Uwaga, uwaga! Tu stacja Biblioteka Rypin, peron Młyńska dwanaście. Odjazd!
Julian Tuwim, lokomotywa.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa.
Tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Buch jak gorąco.
Uf, jak gorąco.
Puf, jak gorąco.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy,
A w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon pełen bananów.
a w piątym stoi sześć fortepianów.
A w szóstym armata.
O, jaka wielka!
Pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy.
W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy.
W dziewiątym same tuczone świnie.
W dziesiątym kufry, paki i skrzynie.
A tych wagonów jest ze czterdzieści.
Sam nie wiem, co się jeszcze w nich mieści.
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów.
I każdy nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
Nagle świst, nagle gwizd.
Nagle świst, para buch, koła w ruch.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale.
Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się, kręci koło za kołem.
I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi.
A dokąd?
A dokąd?
A dokąd?
Na wprost.
Po torze, po torze, po torze przez most.
Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las.
I śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas.
Do taktu turkoce i puka i stuka to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal. Jak gdyby to była piłeczka, nie stal.
Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha?
Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki ruszają kołami z dwóch boków.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy.
Bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy.
I koła turkocą, i puka, i stuka to.
Tak to to.
Tak to to.
Tak to to.
Tak to to.
No.
Noc Bibliotek dwa tysiące dwadzieścia jeden. Czytanie wzmacnia!